Wieczór, niedziela, jest akcja, proszę Państwa. Dostałem cynk od Adriana, że są jakieś garnki na śmietniku. No to jadę, przygotowany na garnki. A tam garnki też były, ale na razie Wam pokażę coś innego. Lecimy szybko, póki słońce nie zaszło jeszcze. Na kwiaty chyba coś takiego, na suszki. Fajna rzecz. Dalej takie puzderko. Piękne. A, chciałem wam powiedzieć jeszcze, to wszystko było do szkła wywalone. Niestety, nie wszystko przetrwało. Ale przetrwało. Taka łódeczka kryształowa na przykład przetrwała. <laughs> Przetrwała. Taka piękna. Taki piękny pucharek. O. Przepiękny pucharek. Chciałem taki mieć. No to już mam. Dużo cukru do niego wejdzie. Patera. Duża patera niestety nie przetrwała. Mniejsza patera przetrwała i jest z nami. No i bardzo dobrze, że jest. Coś takiego. Taki półmisek. Taka tacka szklana chyba raczej. Chociaż nie wiem. Wazon. No cudo. Cuda. Wazonik mały. Jest. Coś takiego. Chyba tu pokrywka powinna być. Nie wiem. Jest pokrywka. Jest pokrywka. <laughs> Nie mam pytań. No taka szklana miseczka. Piękna. No i tutaj jest metal i talerz ćmielów. Idziemy dalej, póki słońce jeszcze nie zaszło. Dobra. Tutaj. A, mamy. Znalazłem później na drugi strzał. Jest pokrywka też od tego dzbanka. Piękny dzbanek. Słońce już zachodzi. Już ostatnie podrygi. Mamy do dzbanka. Jest kompletne. Kompletny dzbanuszek. Cieszy mnie to bardzo. O, coś takiego. Popielniczka raczej. Na moje oko. Jabłuszko takie. Ale cudo. Przetrwało uderzenie. I kolejna popielniczka. Porządna, ciężka. Dobra, idziemy dalej. Komplet kieliszków. Chyba przeżyły. Chyba nie używki nawet jeszcze. Lubelskie huty szkła w Lubartowie. Nie będę na razie zaglądał. O, świecznik. No cudo. Nie ma żadnego bicia.
A taki bardzo ładny szklany wazonik. Podoba mi się. No i koszyczek kryształowy. Był głęboko, ale dosięgnąłem go. Zrobiłem taktyczny rzut na śmietnik. Balansowałem na brzuchu. No i dosięgnąłem go. No niestety filiżanki z Ćmielowa. Tam może ze dwie, trzy zostały, ale były, jedna była ukruszona, widziałem. Ale po prostu no już nie miałem gdzie tego pakować. Nie były kompletne, więc no niestety tam ukruszona była jedna, dwie może były całe, ale tak były głęboko, musiałbym tam wskoczyć. No nie wskoczyłem, przykro mi. Ale taka misa piękna jest. Ile się dało, tyle wyciągnąłem. A to od tego się zaczęło w ogóle. Taki kryształ z obwódką. No cudo też. Przepiękna rzecz. Przepiękna rzecz. Od tego się zaczęło, bo wcześniej tylko te garnki ładowałem. Te garnki były wystawione na zewnątrz w ogóle, nie? Poza kontenerami. I taka miseczka. Taki szklany wazonik. O, i pucharek na lody. Albo cukiernica, jak kto woli. Baranek jakiś tutaj jeszcze się załapał. Dużo było takich rzeczy z domu, jakieś trzepaki do dywanów. No nie brałem już tych trzepaków. Taki wazonik fajny. Nie ma też żadnego bicia. To nie jest przypadkiem wazonik do tego? Nie, nie jest. A do tego też nie jest. Po prostu wazonik. O, jajko się takie, no, to są drogie rzeczy, takie jajka. Jakiś świecznik, łyżka. Dobra, ale to nie wszystko jeszcze. Mamy wazonik, ale cudo, ale piękny. Też przeżył. Nie jest nawet ukruszony w żadnym miejscu. A mamy koszyczki, komplet koszyczków 6 sztuk. I wyciskarkę do makaronu, tak? Do ziemniaków to jest praska, przepraszam. Jestem w takim szoku, że po prostu, jak widzicie, gadam głupoty. Maszynki do golenia stare są. O, patrzcie, kufelek górniczy chyba. Jeden, tutaj jakiś kwiatkowy. To jest do miodu chyba, baryłka. Piękne. Zapalarka działająca. O. No, ale tu jeszcze są rzeczy. Zegarek działający jest. No już takie rzeczy. O, fajna puszka z herbaty. Jakiś wazonik taki.
Jakieś pierdzi kółka przejechały, no nieważne. Zawsze tutaj coś musi zakłócić spokój. Wazonik jeszcze jeden. Jeszcze jeden tutaj z chmielem. Kufelek. I jeszcze jeden wazonik. O, patrzcie, jakie ładne nożyczki. I to jest, proszę Państwa, Christian Soleinen jakiś. Christian Solinen. Fajny kształt. A to Gerlach. I taki chiński napój z wielbłąda. <laughs> Oczywiście jakiś wkrętaczek jeden, drugi. Kropelka. A ostatnio potrzebowałem kropelki. Chyba będzie dobra jeszcze. Jeśli nie otwierana, to będzie dobra. Jakiś tutaj taki kilimik mały, fajny. A to już capnąłem jak było. <laughs> Jakaś moneta jest nawet. 10 centimów, 78 rok. 10 centimów. To Francja będzie. Republique François. Jakieś zapałki, <laughs> termometr nawet. Ciekawe czy dobry, nieważne. Ten koszyczek tak zamknąłem. Dobra, pokażę wam teraz jeszcze te garnki. To już jest tak, nie będę tego wyjmował na razie. W międzyczasie jeszcze taka fajna miska. Miski zawsze się takie przydają na jakąś sałatkę. I dzbanek. No i garnki, garnków pełno, durszlaki. Oj, tego jest dużo tutaj. Durszlaki na pchli targ pójdą na pewno. Ohoho. No i tutaj jeszcze. A tutaj jakiś chlebaczek jeszcze mam taki. Ale raczej nic z tego nie będzie. Jakaś do kapusty szatkownica. Oj, garnuszek jeszcze jeden. Taka teczka. No. Tyle się udało uratować. Także do zobaczenia. Dziękuję za uwagę. Jeszcze taki dzisiaj filmik wpadł. No te skarby są niesamowite. A jutro projekt Las. Zapraszam serdecznie. Hejka. Muszę jeszcze docenić to piękne wiadro. Troszeczkę jest obite z dwóch stron, ale i tak jest piękne. No i na serwetki taki gadżet. Serwetniczek piękny. Piękny wzór. Hejo.